Chór Świecki Fantazja, działający przy Ośrodku Kultury i Turystyki w Pakości pod kierownictwem Nel Polgert-Martwijczuk, w repertuarze zaprezentował takie utwory jak W moim ogródeczku, Lipka oraz To i Hola z repertuaru zespołu Mazowsze. Zespół działa od dwóch lat, a jego członkowie właśnie pracują nad odświeżeniem repertuaru kolędowego, co zapowiada koncerty w okresie świątecznym. Jak podkreśliła kierownik chóru, członkowie zespołu wykazują ogromne zaangażowanie, co owocuje widocznymi postępami. Warto zaznaczyć, że chór organizuje swoją działalność samodzielnie. Na wiosnę planują warsztatowo-integracyjny wyjazd nad morze. Osoby chętne do dołączenia do zespołu są mile widziane, a zainteresowanych prosimy o kontakt bezpośrednio z panią Nel Polgert-Martwijczuk.
Haniś moja, Haniś, której za Hanisia. Żeś mi nie podała, żeś mi nie podała rączki na konisia. Żeś mi nie podała, żeś mi nie podała rączki na konisia. Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Oj, Barcińska, ty ziemico, ziemio ukochana, jak dzieweczka wystrojona na niedzielę z rana. Strojna w kwiaty i bławaty, nad Notecią siedzisz. Zasłuchana w śpiew skowronka, rozkwit wiosny śledzisz. Strojna w kwiaty i bławaty, nad Notecią siedzisz. Zasłuchana w śpiew skowronka, rozkwit wiosny śledzisz.